Marcinoo Vlogs, Marcinoo cztery dwadzieścia cztery, dzisiaj spod wieży Bismarcka. Yy, mam podejrzenia, że tutaj Bismarck organizował yy, jakieś swoje tajne, yy, ukryte sejfy, więc akurat przy okazji warto by było sprawdzić, czy czegoś tutaj nie ukrył. Ja naturlisz, jak to robili Niemcy, wywozili całe złoto yy, i wszelkie kosztowności potrafili głęboko chować. Sprawdźmy to. Mam ze sobą wykrywacz, taki niewielkich gabarytów. Spróbuję teraz przeszukać teren w okolicy wieży.
Jest lekki sygnał. Jest lekki sygnał. Coś pokazuje. Spróbujmy to odgrzebać. Ja pierdolę. Sztabka złota z czasów Wilhelm drugi. Chyba Deutsche Kaiser König von Preußen.
Znaczy jestem bogaty. Jest. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.